Kiedy uliczny bruk pierwszy pokryje lód i spadną pierwsze płatki puchu śnieżnego, spakuj plecak i jedź po przygodę i śnieg. Do Tatr stolicy, do Zakopanego, czapkę z pomponem włóż, narty na ramię rzuć. Pożegnaj żonę i nieletnie dziecko, dobrze bawcie się tu, a ja muszę do gór. Powrócę do was, gdy już będzie ciepło.
Dzwonek trzeba zabrać.
Dzwonek jest to bardzo potrzebne.
Tam zdziwisz się metamorfozą, jaka zajdzie w mig w sercu twym, w twojej duszy. Jod i górski ozon sił dodadzą ci na te dni, kupisz kartki i prozą.
Napiszesz krewnym, jestem tam, gdzie górski szlak i śnieżny szał.
Na Gubałówkę cię zawiozą, stamtąd śmigniesz sam w siną dal jak szalony. Błyszczy się pod płozą śnieżno-biały śnieg, a ty leś, to jest sport wymarzony. Gdy zmarzniesz, łykniesz kilka gram,
Chyba gramów.
wszak jesteś sobą sam na sam. Nartostrada aż lśni, śnieżne sypią się skry. Narciarskie sztuczki, polot i rutyna, przekładanka i zwrot, zakręt w lewo i skok. Nikt w konkurencji z tobą nie wytrzyma.
No dzwonek to trzeba, jak się człowiek zgubi, to po dzwonku, po dzwonku, po dzwonku, tak i...
Po dzwonku, tak, tak. Tak, tak, tak.
Górskim przełęczom i wąwozom daj wyzwanie dziś, halny wiatr dogoń wartko. Narty same wiozą, kiedy noga twa twardo tkwi w nowych butach San Marco. Kosodrzewiny spotkasz krzak, drobnych upadków poznasz smak.
O, o.
A potem tak
Z Gubałówki cię zwiozą.
porządnie.
Powolutku tak. O!
Dzwonek nie pomoże.
Ale boli trochę, ale fajnie jest.
Do gipsu.
Do domu, tak.
Dobrze.
Do żony.
Tak jest.
Tak, spokojnie, powoli.
O to chodzi. Gipsu starczy dla wszystkich, tak.
Starczy, tak. O, o.
Ale tak.
Wrócę do was za rok.
Wrócę do was za rok.